Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Crusader Kings trzy. Oczywiście z moda implementującego nam świat Władcy Pierścieni, czyli Realms in Exile. Tym razem po raz kolejny ruszamy do sił dobra. I tym razem rzucamy wyzwanie światu jako Maglor zwany Minstrelem, tudzież Bardem. Nie było sensu przedstawiać wam Balina czy też Sarumana, ale za to postać Maglora może być dla większości osób znacznie mniej znana. Więc to jest pokrótce jego historia. Maglor jest jedną z bardziej tragicznych postaci w świecie Tolkiena. Jest to jeden z synów Feanora, wielkiego elfickiego władcy, ale przede wszystkim twórcy Silmarilli. Maglora znano nie tylko jako wojownika, ale również jako wybitnego barda, poetę, minstrela, z racji na jego niezwykły talent muzyczny. Najważniejszym wydarzeniem w życiu Maglora było złożenie przysięgi Feanora. Wraz z ojcem i braćmi przysiągł, że odzyskają Silmarile za wszelką cenę, nawet gdyby mieli zniszczyć każdego, kto by je posiadał. Bogów, ludzi, elfów czy też inne stworzenia. Ostatecznie przysięga ta stała się przekleństwem, które prowadziło Maglora i jego braci do ciągłego cierpienia i tragedii. W trakcie pierwszej ery Maglor brał udział w wielu wojnach przeciwko Morgothowi, wielkiemu nieprzyjacielowi, mrocznemu władcy, który skradł Silmarile. Ciągła walka o Silmarile często była bolesna, czasami musiał mierzyć się z innymi elfami, które były jego sprzymierzeńcami, lecz niestety wpadły w posiadanie tego klejnotu. Ze wszystkich braci najbliższą więź miał z Medrosem. Szczególnie zawiązała się ona w bitwie Nirneth Ernoediad, czyli w tak zwanej bitwie niezliczonych łez, gdzie Medros został pojmany, ale następnie Maglor, który przejął dowodzenie nad armią, odbił Medrosa z rąk wroga, co właśnie zawiązało tą więź. Maglor był mniej gwałtowny niż jego bracia, ale też musiał zmagać się z konsekwencjami przysięgi. Po wojnie doprowadziło to do ataku na elfickie królestwo Doriath, królestwo Thingola, następnie na porty w Sirion, gdzie przebywali Elendil, Elwing i ich dzieci. To szczególnie ważne, ponieważ Elwing uciekła z jednym Silmarilli do Valinoru, a jej dzieci, Elronda i Elrosa, Maglor wziął pod swoją opiekę, co kreuje w nim wewnętrzną walkę między lojalnością wobec przysięgi, a współczuciem. Po upadku Morgotha i zakończeniu pierwszej ery, dwa pozostałe Silmarile zostały odzyskane przez Valarów. Maglor i Medros wciąż byli zniewoleni przez przysięgę, dlatego też zdecydowali się skraść te klejnoty. Jednakże kiedy już je posiedli, okazało się, że Silmarile parzyły ich dłonie. Niezdolni byli je utrzymać. Parzyło ich dłonie tak samo jak parzyły dłonie Morgotha, kiedy ten wszedł w ich posiadanie. Symbolizował to upadek moralny zarówno Medrosa, jak i Maglora. W desperacji Medros rzucił się do wulkanu z jednym z Silmarilów, a Maglor, ogarnięty rozpaczą, swój Silmaril wrzucił w morze. A następnie Maglor zniknął. Legendy głoszą, że wędrował brzegami morza, śpiewając smutne pieśni o straconych nadziejach.
W trzeciej erze już nic nie słyszymy o Maglorze. Jedyne, co nam po nim pozostaje, to wspomnienia o jego samotnej wędrówce i jego żalu, pokucie za błędy przeszłości. Jednakowoż w tej linii czasoprzestrzennej Maglor nie wędruje cały czas po brzegach Śródziemia i nie śpiewa razem z falami. W tej linii czasoprzestrzennej Maglor wciąż oczywiście jest przeszyty melancholią, jednakowoż odszukał pewne miejsce na spokój i izolację w starej fortecy Medrosa na wyspie Himring, zaraz niedaleko Lindonu, czyli właśnie tutaj. Część z jego starych noldorskich wspólników zaszyła się na Himring, odcinając się od spraw elfów i ludzi. Jednakże pomimo swojego zrezygnowania, Maglor wciąż jest ostatnim żarem wielkiego domu Feanora. I wraz z dobrą zachętą mógłby wzniecić ogień, by stworzyć światło lub spalić cały świat. Oto nasze zmagania jako Maglor. Nasza sytuacja geopolityczna mniej więcej wygląda tak, że my sobie żyjemy na tej wysepce Himring, jesteśmy z daleka od wszystkiego, co się dzieje na świecie. Ale czy aby na pewno? Kiedyś było nas siedmiu, teraz jestem sam. W młodzieńczej radości, w rozpaczy, w miłości, w gniewie powstała przysięga, która wszystkich nas doprowadziła do ruiny. Rzeczywiście wszystko to, co dobrze zaczęliśmy, rzeczywiście się skończyło. Nie powiem, że nic dobrego nie zostało zrobione, z racji na to, ile dobra zostało uczynione. Jednakże uczynione dobro nie usuwa zła, jeśli nawet dobro z tego zła wynikło. Przez tysiące lat wędrowałem po brzegach mórz, lamentując. Ledwo pamiętam te dni, czarne głębiny rozpaczy, przepaść, która pochłonęła wszystko. Nie wiedziałem o śmierci mego bratanka, dopóki nie było już za późno. Wciąż jednak moje uczynki i moja przysięga rozdzieliły mnie od mojego ludu, więc przyszedłem tutaj, do Himring. Tutaj żyję od dawna. Pomimo moich najlepszych prób, świadomość mojej egzystencji wyszła na jaw. Część moich najbardziej głupio oddanych i lojalnych towarzyszy przybyła i dołączyła do mnie. Zbudowaliśmy życie. Skromne, ale pokojowe. Jednakże nawet i my słyszymy słowa, które są niesione przez wiatr i przez morze. Ciemność po raz kolejny się mobilizuje, powstaje, a siła wolnych ludów nie jest taka sama, jaka kiedyś była. Czy zamierzam coś z tym zrobić? I tu mamy naszą pierwszą decyzję. Możemy albo opuścić nasze zamknięte życie na wyspie Himring, albo do samego końca siedzieć i żyć pustelniczym życiem na Himring. Zwykle widząc to, jak Maglor nic nie robi w kampaniach, możemy się domyślić, że domyślnym ruchem naszego Maglora jest zawsze wybranie tej decyzji. Jednakowoż my nie zamierzamy tego robić. My nie możemy sobie pozwolić dalej na życie pustelnika. A tutaj mamy generyczny event dla elfów, to akurat nic nowego. A teraz szybkie podstawy gameplayowe, bo w sumie o tym zapomniałem. Tutaj mamy lifestyle, dyplomacja jak widać jest już ładnie rozwinięty, ma dyplomaty, ma patriarchę. Tutaj raczej nie jest potrzebne nic, więc wyrąbane w to.
To, co się nam przyda, to prawdopodobnie learning, żebyśmy dojechali tutaj do Learn on the Job. I to, co nam się przyda, to na pewno y, pójście w Scholara, ponieważ no, Scholar jest zawsze dobry. Learn on the Job jest must have'em dla każdej osoby, więc kiedyś, kiedyś może nam się uda to zdobyć. No chyba że pójdziemy sobie w wojownicze tutaj ścieżki, ale nie wiem, czy to się opłaca jakoś na dłuższą metę. Więc ja bym poleciał raczej w to. Pewnie dużo bym inwestował również w to, żeby sobie latać po świecie i odkrywać jakieś różne miejsca, które będą dawać nam punkty. To takie podstawy. Na samym początku, zanim był ten pierwszy evencik, to nie były tylko te trzy osoby. A teraz już się wypełniło znacznie więcej tych naszych doradców, więc fajnie, możemy tutaj mieć więcej jakichś ciekawych ludzi. Może jakiś lepszy marszałek, albo jakiś lepszy kanclerz. No w sumie nikogo tu lepszego nie ma, więc mimo że dostaliśmy sporo tych ludzi, to nikt tu ciekawy, ale pewno mamy ich na tyle wystarczająco, żeby mieć po prostu tutaj zwyczajnie rycerzy. Tak wygląda nasza armia, nasze staki elfickie to są dwudziestki piątki. Jeśli sobie weźmiemy tą jednostkę tak do setki, to by wyszło nam sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć, coś takiego, więc to jest naprawdę silna jednostka ci pikinierzy, podobnie jak praktycznie wszystkie jednostki elfickie, szczególnie patrząc na noldorską kawalerię. Tylko fakt faktem jest to cholernie drogie, to trzeba przyznać, ale powiedzmy finanse nigdy nie były naszymi problemami. Szczególnie że utrzymanie tych jednostek jest akurat dosyć niskie, tylko wiadomo, kupno jest tragiczne. A tak wygląda ogólnie nasz Himring. To malutka wysepka, nic tu ciekawego nie ma. Mamy tutaj w ogóle fortecę w Himring, tak się nazywa ta twierdza. Nie możemy jej ulepszyć niestety, ale również nawet nie potrzebujemy tego robić. Ogólnie, jeśli mamy pewną koncepcję w naszych głowach tego, co chcemy robić, to Himring właśnie nam jest do niczego niepotrzebne. Po prostu ciągnijmy stąd pieniądze tak długo jak się da, bo za niedługo Himring opuścimy. No co za gnój wykupuje nam jakieś beznadziejne cechy dynastyczne. Poszła w co? W Glory. Tu nie ma nic ciekawego. Albo, nie, no nie, dobra, to jest super. Akurat to nam zwiększa koladę o jeden oraz no więcej jednego rycerza, więc to jest nawet fajne. Ale lepiej by było, gdyby nam Galadriela tego nie rozwijała dalej, bo dalej to już nie ma nic, nic ciekawego. A teraz w końcu mamy szansę podjąć kolejną ważną decyzję. Nie mogę już dłużej być ukryty, bowiem to ja, teraz jestem tylko ja, pojedynczy elf z małą ilością osób mi towarzyszących. By zawalczyć z Sauronem, potrzebuję planu. Przede mną stoją dwie drogi. Czy zamierzam zmobilizować elfy i samemu zabrać się za walkę z Sauronem? Czy wykorzystać moje prawo do pozycji wielkiego króla Noldoru, zanim wykorzystamy tą siłę przeciwko Sauronowi? Choć należy zaznaczyć, że to prawo do tronu jest kwestionowane. Jeśli chcemy zjednoczyć elfy raz jeszcze pod Wysokim Królem, Maglor może podjąć właśnie tą decyzję. Czyli możemy spróbować pozyskać tytuł Wysokiego Króla Noldoru, z racji na to, że prawdopodobnie Maglor jest jedynym męskim potomkiem króla Finwego, który w ogóle znajduje się na Śródziemiu. Chociaż w sumie nie no, mamy tutaj Galadrielę, tutaj chyba nikt już nie żyje. No rzeczywiście, o, tutaj jest jakaś pani, a on gdzie jest? A ten nie jest w Valinorze, no to on się nie liczy. No to rzeczywiście nasz Maglor jest jedynym potomkiem Finwego. No to ma on pewne prawa do tronu. Jednakowoż to może poskutkować wojną z Lindonem, ponieważ mało kto może te prawa w ogóle uznać.
Możemy również spróbować mobilizować elfy pod komendę Maglora, zanim wojna Sauronowi zostanie wypowiedziana. I to nie będzie zwyczajne mobilizowanie elfów, to będzie mobilizowanie wielu ludów Śródziemia, by zbudować szeroką koalicję przeciwko Sauronowi. I ta droga niech będzie dla nas kanoniczna. Czyli idziemy zmobilizować ludy Śródziemia przeciwko Sauronowi raz jeszcze. Albo w sumie ja szybko zresetuję to podejście, jak ostatnio w sumie Sarumanem, i zmienię trochę zasady gry. Niech będą tutaj oczywiście przyjazne, lorowo podstawowe decyzje. Tutaj sobie wyważamy kolonizację na to, żeby była ona taka, no, różna, żeby nie było takie sztywne siedzenie na swoich ziemiach, ale żeby to było trochę jednak dostosowane lorowo. Zmieniamy również siłę Saurona na to, żeby był najpotężniejszy, jaki tylko może być. Bo mamy go albo osłabionego, możemy mieć go domyślnego, możemy mieć go silnego i strasznego, albo być lordem ziemi. Więc robimy z Saurona lorda ziemi, ma być on potężny i zmieniamy mu wygląd na przypieczony, przysmażony, chrupiący, nie wiem jak to dokładnie przetłumaczyć. Jest to forma opisana jako Gortaur okrutny, czyli Sauron przyjmując swoją upadłą naturę, już nawet nie próbuje utrzymać swoją piękną, starą formę Majara, elfa, pozwalając, by jego wygląd przyjął taką formę gniewu. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. I więcej chyba nas tutaj już informacji, znaczy ustawień już nie obchodzi. Więc zaczynamy Maglorem raz jeszcze. Za to tym razem Galadriela rozwija nam już ścieżkę elficką, dynastyczną, dzięki czemu mamy takie boosty, jakie tutaj właśnie możecie sobie zobaczyć. Szczególnie ciekawe jest to, bo nam daje Monthly Lifestyle Experience plus pięć procent, co dla nas i tak jako elfów mało co znaczy, ale zawsze jakiś tam punkcik miesięcznie więcej to jest zawsze coś. Mamy tutaj jeszcze jakieś lekkie busiki do walki, czy tam do rekrutowania żołnierzy, to się nawet przyda, bo w sumie jednostki mamy drogie. Tutaj lekkie boosty do rozwoju zdolności produkcyjnych, to się akurat przyda, w sumie krasnoludy mają bardzo podobne. A tutaj boosty do pozyskiwania cech wrodzonych, co jest dla nas no, niepotrzebne w ogóle. I w ogóle dla elfów to jest bezużyteczne, ponieważ większość elfów jest tutaj już bezpłodna. Znaczy nie tyle bezpłodna, co w ogóle już dzieci nowe się tutaj nie rodzą w ogóle, więc to jest trochę bez sensu. Nawet jak sobie wejdziemy tutaj w kulturę elficką, nie tu, tylko o tu, yy, Lomikendi Heritage na przykład, chyba wszystkie kultury są chyba... Tak, wszystkie kultury elfickie, czy to jest Kalakende, znaczy o Heritage'u mówię, no. Czy to jest Lo- Lomikendi, Kalakendi i tak dalej. Tutaj wszędzie jest Fertility minus tysiąc, to, to tutaj się żadne dziecko nie urodzi. Więc bezsensowny ten boost. Raz jeszcze bierzemy decyzję o tym, że będziemy walczyć z Sauronem i teraz stajemy przed kolejną decyzję, czyli zebranie armii prawowitych. Po wielkich problemach ostatniego sojuszu i potem długich wojnach przeciwko Angmarowi, Lindon wyciszył się i wycofał w izolację, chroniony przez wielkie dystanse od jakiegokolwiek zagrożenia. Ale pewne zagrożenia mogły dojść do ich brzegów, jeśli nie byłyby wcześniej zneutralizowane.
Wielu w Lindonie wiedziało to, ale brakowało lidera, który by zrobił pierwszy krok. Cóż, jestem ja, moje imię i mojej rodziny. Mimo że ze skazą przelanej niewinnej krwi, która nigdy nie będzie oczyszczona. Ale przynajmniej niech nie będzie powiedziane, żeśmy nie próbowali. Niech wszyscy w Lindonie wiedzą, jeśli jest jakakolwiek chęć ruszyć i zawalczyć z wrogiem raz jeszcze, by uczynić ziemię wolnych ludów wolnymi, niech się zmobilizują pod gwiazdą Fëanora. I teraz możemy sobie wybrać ścieżkę, jaką chcemy objąć w naszej drodze budowania koalicji przeciwko Sauronowi. Możemy albo ruszyć od razu do Edhellondu, by jak najszybciej ruszyć na Saurona, ale musimy mieć pod uwagę to, że ja Saurona troszeczkę wzmocniłem i prawdopodobnie jednostki sauronickie mogą być trochę silniejsze. No nawet widzę po tym Olog-haju, rzeczywiście są one silniejsze, więc Sauron wcale nie jest słaby. Nawet ma tutaj jakąś pasywkę też dorąbaną w ogóle do finansów, więc na pewno pieniądze nie będą jego problemem. A Gondor obecnie jest słaby. Nawet nie ma żołnierzy jakichś konkretnych, więc od razu co ruszać na Edhellond to jest idiotyczne. Zbytnie pospieszenie w tej sytuacji dosłownie mogłoby nas skazać na porażkę. Dlatego musimy maszerować na Ost-in-Edhil, czyli prowincję, którą już trochę znamy, bo kilka razy już tutaj byliśmy. Czyli budujemy wielki sojusz przeciwko Sauronowi, następca Eregionu. Wiele było zagrożeń, które powoli dusiły wolne ludy. Krasnoludy straciły ich wielkie królestwa, elfy są osłabione i podzielone. By pokonać Saurona, musimy być zjednoczeni, a żeby być zjednoczonymi, musimy pozbyć się zagrożeń. Taka jest moja decyzja. Pierwszym krokiem będzie oczyszczenie gór mglistych i zwrócenie krasnoludzkiego królestwa Khazad-dûm krasnoludom, naszym starym sojusznikom ze starożytnych dni. Jest oczywiste miejsce, z którego możemy zacząć. Eregion. Ziemię mojego bratanka, Celebrimbora. Starożytne ruiny królestwa już przepadły, ale wraz z naszą pracą mogą zostać odbudowane. Bliski dystans do Khazad-dûm sprawia, że to jest to idealna lokacja, od której możemy zacząć naszą pracę nad oczyszczeniem gór mglistych. Więc opuszczamy Himring, opuszczamy Lindon i maszerujemy na wielką, ostateczną wojnę dla wysokich elfów, chociaż ja bym tu od siebie dodał dla wszystkich ludów Śródziemia. Dlatego też wyruszamy i dostaliśmy właśnie trochę tych żołnierzy elfickich z Lindonu i tutaj rzeczywiście dostaliśmy całkiem ładny ten oddział, różne oddziały, czy mamy tutaj trochę kawalerii, mamy trochę łuczników, no jest ich troszeczkę, no troszeczkę ich jest. Kawalerii noldorskiej dostaliśmy tutaj od cholery, więc to jest naprawdę całkiem dobra informacja, więc trochę tych żołnierzy mamy. Tylko dobrze by było tak jakby oszczędzać tych żołnierzy, ponieważ no nie chcemy ich tak głupio potracić. No ale no cóż, nie można mieć wszystkiego. Więc nie możemy się doczekać naszego wyruszenia, nie możemy manipulować naszą drogą, bo chętnie bym odwiedził kilka miejsc, no ale nic już tym nie zrobimy. Musimy już podróżować prosto do Ost-in-Edhil.
Ależ popylamy po tych terenach, jak ciśniemy. Klasyczne spotkanie trolla po drodze, więc dajmy mu zagadkę i troll już oszalał. No i przyjeżdżamy do Lost in Edil. I w tym momencie również powstaje Królestwo Eregionu. Chociaż tutaj widzę, że jest to nazwane jako Królestwo, Królestwo Grupy Feanora, co nawet mógłbym przetłumaczyć jako Grupa Feanora, tudzież Grupa Feanorska. Więc to, to nie powinno być opisane jako królestwo. No ale tak czy siak mamy tutaj no, no, tytuł królewski, więc możemy sobie tutaj powiesić baner Domu Nos Feanora. No potem możemy najwyżej zrobić tutaj tytuł Eregionu później, ale niemniej jesteśmy tutaj takim malutkim królestwem na trzy prowincje i klasycznie brak kolonizacji Nin in Elif, bo inaczej to głupio by wyglądało. No po prostu widać, że twórca moda myśli podobnie jak ja. Co my tu mamy? Jesteśmy przy wrotach Khazad-dûm. Wraz z odbudową Ost in Edil nadeszły czasy, by wejść w głębiny Khazad-dûm. Słyszałem historię podczas naszej podróży o jego bogactwie, rzemieślnikach i starożytnej przyjaźni z moim ludem. W mojej drodze akompaniują mi wojownicy. Wielu z nich to ludzie, którzy pamiętają jeszcze zamierzchłe czasy Królestwa Eregionu, kiedy rządził tu Celebrimbor. Zachodnia brama jest znana jako drzwi Durina. Jest ona rezultatem współpracy między elfami a krasnoludami. Powiedziano mi, że drzwi Durina pojawią się, kiedy księżyc na nie zaświeci, prawdopodobnie z tego powodu, że są one zrobione z mitrilu, a bardziej jest to materiał zrobiony jeszcze z mitrilu, coś takiego. Same drzwi jeszcze bronią się zagadką, która tak naprawdę miała być żarcikiem między Celebrimborem a królem Durinem drugim. Kiedy zapadła noc, drzwi się pojawiły, świecąc bladym światłem księżyca pomiędzy dwoma starożytnymi świętymi drzewami. Rozpoznaję to dzieło Celebrimbora. Po lekkim westchnięciu mówię jedno słowo. Melon. Drzwi Durina się otwierają, a my możemy wejść do głębin Khazad-dûm. No jesteśmy teraz prawdopodobnie gdzieś w Khazad-dûm i Balin dalej tutaj jest. O nie, Balin wyruszył. O nie, Balin przepadł. Gdzie jest Balin? <laughs> To my możemy już tutaj wejść, czy nie możemy wejść? Możemy już tutaj zacząć mordować wszystkich? Jeszcze nie możemy. Mamy w ogóle też ładne dochody, a to właśnie warto zauważyć, mamy tutaj dwie zwykłe prowincje, których nic nie ma i mamy samo Ost in Edil, w którym jest budynek o nazwie Mirdairond. Mirdairond to nic innego jak hale jubilerów i rzemieślników, tak można by to przetłumaczyć. Tudzież może jubilero kowali? Był to zwyczajnie kompleks w ramach samego miasta Ost in Edil, który miał wiele swoich bibliotek, laboratoriów, hal do debat, klas, kuźni, czy też sklepów rzemieślników. Nierzadko spotykano tutaj również i krasnoludów, więc bardzo fajny budynek, unikalny, który naprawdę dużo nam da. Szczególnie jestem zadowolony z tego, że daje on mi boosty do learninga, a ja właśnie learninga teraz sobie rozwijam, przez co mamy już plus jedenaście, a to jest już dużo. Wraz z otwartą zachodnią bramą Mori powolutku patrzymy i mapujemy Starożytne hale krasnoludów. Żadna pieśń, żadna historia nie jest w stanie sprawiedliwie opisać wielkości tego miejsca, ponieważ każda hala, każda droga prowadzi do kolejnej, do nowej, prowadząc coraz to głębiej i głębiej w głębiny ziemi. Jednakowoż te hale nie są puste, w ich głębinach krążą gobliny, agresywne i dzikie, ale one nie są żadnym zagrożeniem dla elfickiej stali i elfickich strzał. I już niedługo te hale raz jeszcze będą ciche. Podróżując po salach Khazad-dûm spotykamy grupę krasnoludów, zmęczonych, słabych, przytulających się, by się ocieplić w małej hali. Ich topory są słabe, wyniszczone, a ich zbroje też są wyniszczone, a na ich twarzach widać głęboką trwogę. Kto wie, jak długo byli oni zamknięci tu w głębokich ciemnościach, męczeni i atakowani przez podłe gobliny. Widząc światło naszych lamp, nadzieja wraca na ich twarze wraz ze szczękiem metalu i chrupnięciem kości. Te krasnoludy potrzebują jakiegoś medyka, muszą wrócić do regionu. Jari może zostać naszym rycerzem, albo krasnoludy dołączają do nas jako zbrojni, dostajemy osiemdziesiąt krasnoludów tylko jako kto? No zobaczymy, może będzie to jakiś fajny oddział krasnoludzki, albo krasnoludy mogą po prostu zostać rzemieślnikami w Ost-in Edhil i dać tam kolejne fajne buściki na pięć lat. Ale to jest akurat słabe, więc nieważne, które z tych będzie dobre, to i tak będzie git. I dostaliśmy po prostu armię krasnoludzką, po prostu. A kim są te krasnoludy? Jest to pospolita ciężka piechota krasnoludzka. No cóż, pieśni mówiły o zgubie Durina, chodzącej okropności bestii, która zniszczyła największe krasnoludzkie królestwo. Nikt nie mógł powiedzieć, co to było naprawdę i czy było to prawdą, ale ja podejrzewałem coś w mym sercu. Czyż ja ich, tutaj w domyśle Balrogów, wcześniej nie widziałem wiele razy? Oni zostawili zasadzkę na Medrosa i zabili Fingona podczas Nirneth. Teraz jestem pewien, Vala Raukar żyje w tych głębinach, czyli Balrog. I on też wie, że ja jestem tutaj. Rozkazałem moim żołnierzom opuścić głębiny i wtedy ja go ujrzałem. Tytan z cienia i ognia. Z mieczem w ręce, z gniewem i nienawiścią emanującą z niego. Wycofujemy się w dobrym porządku, a Balrog nas nie śledzi. Balrog musi być zabity. No i co teraz? Teraz stwierdzamy, że jedziemy sobie do Imladris, czyli wyruszamy do naszego wychowanka Elronda. Dosłownie non-stop się tutaj coś dzieje, na każdym kroku, to aż jest smutne. Prośba do Imladris. Nie mam zbyt wiele prawa stać tutaj w halach, które niegdyś okradłem. Jednak ja sam nie mam siły, by pokonać taką bestię, jaką jest Valaraukar.
Balrog, który żyje i kręci się w głębinach pałacu Durina. Mimo że wiele jest do powiedzenia między mną a Elrondem, muszę szybko przejść do konkretów. Odkryłem, co krąży w ciemnościach głębin Durina. Jest to jeden z Balrogów, prawdopodobnie ostatni z jego rodzaju. Mimo że długo spał, hibernował w ciemnościach ziemi, jeśli jego szał będzie wzniecony lub będzie on pochlebiony przez Saurona, będzie on wielkim wrogiem dla wszystkich ludów Śródziemia, szczególnie dla Imladris i Lorien. Mam niewiele prawa, by oczekiwać lojalności od innych, ale muszę błagać, prosić. Dołączcie do mnie i pozbądźmy się ostatniego żaru wojny gniewu. Elrond zmarszczył swą brew, głęboki w swych myślach, a ja wstrzymałem oddech. Proszę. I najwidoczniej nasze błagania się udały, ponieważ Elrond, jak i Glorfindel dołączają do naszej ekipy. Szczególnie ważny jest to Glorfindel, bo on jednego Balroga już na swoim koncie ma. Chyba jednego. Może więcej? Na pewno jednego to ma. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli jechać do Ost-in-Edhil, ale jednak przez Halę Khazad-dûm. No to cóż, tak chyba być musi. Chociaż widząc to kółeczko tutaj, to zdaje się, że jakiś event tu będzie. A, jest event. O, cóż za wydarzenie. Ostrze i pieśń. Balrogowi nie zajęło długo, by odkryć i odnaleźć wielkich lordów elfów, którzy odkryli się tutaj w wielkiej i pełnej swej chwale. Glorfindel rusza, szarżuje, ze światłem Valinoru palącym przez cienia Balroga. Od boku zachodzą go Elrond i Maglor, ich głosy wzniesione w pieśń. Głos Maglora zamienia się w ogień i światło gwiazd, a głos Elronda grzmi siłą linii Lúthien. Za to pieśń Balroga jest pełna upadku, ruiny, brutalnego ognia i upadłych królów. Walka trwa długo, ale w końcu następuje szansa. Nowa pieśń wznosi się, dzwoniąc z głębin gór, z korzeni ziemi. Same hale Celebdilu wznoszą swój starożytny głos zemsty za upadłych synów i wraz z samą ziemią wyjącą jak chór, Balrog chwieje się, ale tylko na moment. Teraz! I mamy szansę na to, że zabijemy Balroga, albo wszyscy weźmiemy i umrzemy. Ja pierd, może tym razem się uda. Więc teraz zabijamy Balroga i zguba Durina upada. Co ciekawe, zguba Durina została zabita przez Maglora, a nie przez na przykład Fingolfina. Znaczy nie Fingolfina, tylko Glorfindela, więc nie z rąk ani Elronda, nie Glorfindela, ale Maglora. Ale ten event już znamy, bo jak ktoś oglądał serię krasnoludzką, to ten event już tłumaczyłem, a znowu mi się go nie chce. Krótko mówiąc, zguba Durina została zabita, chwała synom Aulego, czyli tak naprawdę krasnoludom. I kontynuujemy naszą podróż i wchodzimy teraz do Ost-in-Edhil. Wjeżdżamy do Ost-in-Edhil, przyjeżdżamy.
No i co teraz? Możemy rozpocząć kampanię w Górach Mglistych. Z upadkiem Balroga z Morii największe zagrożenie Gór Mglistych zostało pokonane. Jednakowoż wiele jeszcze zostało. Orkowie, gobliny wciąż siedzą w halach Durina oraz w wysokogórskich przesmykach. Dopóki wszystkie nie zostaną pokonane, dalej będzie wielkie zagrożenie z gór. I mamy teraz nowe casus belli, które generalnie polega na tym, że możemy bić wszelakie zło. Problem jest tutaj taki, że Dwalin tutaj ma już tereny, co jest dla mnie dziwne. A, bo to jest tak, umarł mu Balin, jakoś się... To są dziwne rzeczy, czasami tutaj nie tak idzie z zdobywaniem Mazarbul. Czasami ten Mazarbul y, po prostu przepada, jest puste, czasami kolonizują go jakoś te gobliny, czasami podbijają te gobliny. Bardzo dziwnie czasami to wygląda. Tym razem to akurat Dwalin sobie tu rządzi, tylko tutaj akurat Dwalin jest zwyczajnie wasalem króla Daina. Ale jeśli będziemy mogli już podjąć decyzję o odbudowie, odzyskaniu Khazad-dûm, to akurat Dwalin dostanie te tereny, co naprawdę ma sens i jest fajne. Ale era wojen i kampanii wojennych celem budowy wielkiego sojuszu przeciwko Sauronowi to już w kolejnym odcinku, bo ten jest wystarczająco długi. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!